Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale. W drugim odcinku nowej rozgrywki. Słuchajcie, padł pomysł, żeby z malutkiego domku mieszkalnego zmienić na nawiedzony dom mieszkalny. I wiecie co? To może się udać. Może być ciekawie, bo czemu nie? Czemu sobie życia nie utrudniać i tak dalej. No nic, zobaczymy, co tutaj się działo. Co tam Benji? Ci się do toalety, panie mój drogi, chcę to tak na dzień dobry. O, bez? Przykro mi. Nie mam kasy, no sorry. Sorry, stara. Sama widzisz. No. Do roboty. Albo nie, jeszcze nie do roboty. Co myśmy tu mieli? Właśnie, musimy sobie znaleźć jakąś partnerkę. No, by się przydał ktoś. I zabawę poprawić, i higienę poprawić. O, matko. No, no, no.
Rub Ubi.
Nie ubij, ubij, tylko tak. Posprzątam już za ciebie, niech już tak ci będzie. Pomogę ci. Znaj łaskę pańską. O, mamusiu. Może byśmy się tutaj dzisiaj dorobili jakiegoś domku. No, przydałby się. No, podlej kwiatki, zbierz cały plon. Za ile masz pracę, kolego? Za 15 godzin. <laughs> By się przydało co zrobić? No, przydałoby się sprawdzić jeszcze. No, ocenisz sobie prace domowe, bo czemu nie? Ale fajnie, kwiatuszek paruje, krzaczek. Ślicznie, no po prostu fantastycznie. Ty znasz w ogóle kogoś? Znasz, znasz. No tak, bo mieliśmy dziewczyny ze studiów. No to trochę odpada, no odpada. Bez jest zajęta. Bez jest zajęta. Bez się nie zadajemy, bo jest zajęta. My nie lubimy zajętego mięska. Dobra. Okej. Ej, słuchajcie, tu się ktoś pojawił. Dzień dobry pani. Pani jest bardzo fajna. O, Klara! Przywitaj się z tą panią, która nam bardzo ładnie grzebie w śmieciach. Nie żeby coś. Serio? Ty się sama tak kopnij. Sama się kopnij. Ale zaczekaj, bo potrzebujemy cię. My naprawdę bardzo cię potrzebujemy. Nie żeby coś. Ale się przydasz.
Agonalers.
Dzień dobry.
Dag.
Narzekaj na upały, bo jest gorąco.
Garza. Fronga Gwis, Dens Doba, Trib.
O, popatrzycie sobie w chmury, co?
Tunga Chusen. Unga.
Alfonso Arfanaya?
W chmury sobie popatrzycie.
Afanusa Brab.
Uvune.
Powiem wam, wczoraj samiec alfa zainstalował sobie The Sims Średniowiecze, trójeczkę. O matko, i powiem wam, że jak tak po pewnym czasie wraca się do starej gry, takie sentymenty się uruchomiły. No, bo wiecie, tam te wszystkie paski, to wszystko można idealnie poukładać. Co ci jest?
Ren Ron.
Aha! Ktoś cię wuduje? No spoko, czemu nie?
Spino. Olava. Voxel.
Namil Clang.
Dobra, znudziło im się.
Huh?
Buduj razem rzeźbę z piasku. Tak, to jest coś, co musicie razem zrobić. Rzeźba z piasku.
Abomadi.
Będziecie o tym dzieciom opowiadać. No. O, jaka synchronizacja. No. Jak słodko i uroczo. Kto tam? Nie. Nie Lilith. Sorry. Nie. Właśnie może sprzedamy te tulipanki. Owocka i warzywka sobie zostawimy, bo jak się dorobimy lodówki, to się przyda. Tak, to się przyda. O, biały będziesz miał. Telefon. Bo czemu nie? O, widzisz, podoba jej się. Uuu, mnie też się podoba to, co tworzycie.
Oh, yes.
Ma Biza.
Cokolwiek. No tak, krowokwiat. No czemu nie? No dobra, Lala, później jutro do ciebie zadzwonię. A teraz wybacz, ale trzeba się zająć obowiązkami. I mieć nadzieję, że coś nie wyskoczy. Oho! No tak. Poradzę sobie. Damy radę. Damy radę.
Oh, you are about.
No, na pewno damy radę.
Oh, sure, sure.
Oh.
Miło, jaka ładna z nich para.
Baribi. Dumse Bruhana.
No. Ślicznie. Po prostu fantastycznie.
Ulakshusha.
Co ci tam?
<laughs> Yemple.
A zabawę nadal masz? No przecież bawiliście się w piachu.
Trable Thorm.
Serio?
Awavini?
Oho!
Attaboy.
Oho! Ale no, zaczyna fajnie, fantastycznie. Laska, przyzwyczaj się. To cię czeka. Nie, żeby to nie było na zasadzie <laughs> reklama, hello. Dobra, pięknie, skończyłeś, kobieta sobie poszła. Posegreguj składniki na kompost. O, nie, ty chyba byś poszedł już spać, co? No, to tam posegreguj, co masz posegregować. No idź sobie spać. Pozwolimy ci. Znaj łaskę pańską. No. A ja już tu za ciebie posprzątam. Nie, nie posprzątam. Fajnie. Nie, jednak nie posprzątam. Nocy gobliny? Co zepsuły?
Serio? Śpij się, nie przejmuj. Jolo, facet, proszę cię. Proszę cię, damy radę. A, duszek się pojawił, jej! Duszek się pojawił. Te duszki są spoko. Śmierdzą śmieci, krowokwiat ładnie stoi. No, cudowny dzień się zapowiada. Oho, ho, ho, panie kochany. To się wydarzyło. No i jeszcze to do kompletu. Nietoperze. Fantastyczny dzień będzie, zobaczysz. Będzie fantastyczny dzień. No, zjedz coś na szybko, zjedz sobie płatki. I będzie dobrze. No. Potem pobawimy się z duszkami. No, duszki są urocze, jakiś fajny, maleńki, kochany pyszczek. No. No, facet, ruchy. Słuchajcie, mamy awans i mamy biurko. Jej, cieszymy się, fantastycznie. Napraw to. Fantastycznie, dobra, dobra, dobra. No dlaczego? No kosz na śmieci. No, nie, nie chcę do żadnego śmietanka towarzyska. No słuchaj, Lala, my się dogadamy. My się naprawdę dogadamy. Damy radę, słuchaj, no ty jesteś bardzo fajna i w ogóle. I można by było gdzieś się z tobą przejść. Ta. No, można by było. Ta. Elegancko. No to odzyskaj jeszcze części, nie żeby coś. Co ty masz na sobie? Okej, pewnie jakieś losowe ciuchy. No i co? I pójdziemy może z tą panią gdzieś, co? Tak romantycznie. Cześć. Za studentki się nie bierzemy, bo to takie to wiecie, no. On jest nauczycielem, jeszcze studentki. To ma potencjał na telenowelę. O tak, moje kotki znalazły coś, co musi hałasować teraz. Walter, chcesz być nagrywany? No, Walter ma mnie całkowicie w nosie. No i jesteśmy w naszym kochanym parku. Co wy tu możecie robić? No, możecie grać w szachy. No, bo to wiesz, to jest tak bardzo romantycznie. Wziąć kobietę do parku, żeby z nią grać w szachy. Jeszcze do parku piaszczystego, a ona ma taki obcasik. No. Tup, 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 tup. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Bean.
Pięknie po prostu.
Son.
Ej, słuchajcie, ja nie wiem, co ta kobitka ma w głowie, ale zrobiła się flirciarska od grania w szachy, no.
Walks Wadida.
Ty, Benji, nie oszukuj za mocno. O, i zrobiła się jeszcze szczęśliwa.
Nizo Rib.
To kto?
Nieważne, poszedł sobie.
Mekche. <laughs>
Oh.
Zapytaj, czy jest w związku, żeby się nie okazało, że jest z kimś.
Boy Masharnu. Oh, yoyum.
No. O nie! No tak, Bjorn!
Oh.
O nie! Dobra, nie marnujemy na nią czasu. Nie marnujemy. Kurczę, no! Nigdzie nie ma wolnych kobiet w tej grze. No, może być facet. Właśnie, tu szedł samiec. Może za niego się weźmiemy. Pan jest zawsze z torbą na głowie. Albo za ciebie? Pokaż się. Możesz być. Nie, nie możesz. Wracamy do domu. Za dzieci się nie bierzemy. No, no, no. Ale to trzeba mieć farta, no. Lis. Cześć, lis. Idź sobie. To nie jest fajne. Wyrzuć. Lisku. Lisku. Idź sobie. Chociaż jesteś ślicznym białym liskiem. Opryskaj przeciw owadom, lecimy. Oho, oho, ho. Ej, a może z kościlą? O, to by nie było złe. Albo już zaczynam wymyślać za mocno. No. Cześć, kolego. Tak, na pewno będziemy się świetnie bawić, no. Dlaczego ty tego nie możesz wyrzucić? No dobra. Cześć. Cześć. Dzień dobry. Co tam słychać?
Zisamba.
No. Jesteś szamba. O, on jest fantastyczny. Tylko mógłbyś pyszczek pokazać. No. Dobra, co tu się dzieje? Idziesz spać?
Yolan.
Idziesz spać.
Bush Saquinario.
Zdążycie sobie jeszcze pogadać.
Gamu. Berkoy Moyib. Bob.
No. Do spania. Do spania. No, on sobie tu poradzi. Aha, aha. Chyba ci nie jest dane dzisiaj spać. No ale chociaż spróbuj, no. Powiem wam, że się coś śmiesznego tu podziało.
Safub. Naguma Shelnick.
Panowie.
Narva.
Dobrze, że to nie Vlad.
Befte Goshoy. Bretna Win.
Nie żeby coś. O, o tak. Okej. Nie wolno. Nie próbuj mnie obudzić. Idź sobie, przystojniaczku. Z zmierzchu. Oho. Już coś się dzieje.
No wiem, że ci się chce. Wiem, że ci się chce, ale słyszałeś, coś się dzieje. Coś się dzieje. No, z automatu. Uuu, no ładnie ci się porobiło. Ładnie ci się porobiło. No dobra, trochę cię ogarniemy. A właśnie, zmieniłam kosz. I ten na razie działa. Zobaczymy na jak długo. I powiem wam, w innej mojej rozgrywce znowu na lewo i na prawo zaczęli ciasta robić. Weź szybki, chłodny prysznic. No, no, no. Chociaż troszkę, no wiesz, żeby głupio nie było. E? Kto nam tu śpi w nam? A, Gidroj, czy jak mu tam? Stwierdził, że się dołączy. Dzisiaj możesz sobie zjeść jogurt na śniadanie. Ja najczęściej jem jogurt, jabłuszko na śniadanie. Czasami jogurt z graniolą. No bo wiecie, no. Trzeba, że tak powiem, robić już oponki na lato. Dobra, pobraliśmy wodę. Teraz może ci się trochę zabawa poprawić, bo ty chyba lubisz wędkować. O, coś łapiesz? Coś łapiesz? Nie? Jednak nie. Jednak nie. A może? Może jednak? No? No, no, no. Ło, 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 panie kochany! No z kamerą to żeś poszalał. Co ci? A, bo ty jesteś wrażliwy. A złapałeś cokolwiek chociaż? O, pocztówka! Fantastycznie. I głupik. Też może być. A to masz sterta jedzenia. Użyj do produkcji kompostu. No pięknie. Okej, sąsiedzka bójka. Wracaj do domu może, co? Domu. <laughs> Aha. To ładnie brzmi, nie? Uuu, kolejne jedzonko się wyhodowało. A ten śpi nadal u nas. No spoko. Długo ci będzie niedobrze? Stary, no proszę cię. Tak, wiem, spięty jesteś. Ile ty masz w ogóle jeszcze życia? To trzeba się ogarnąć tak w miarę szybko. A ja mam pomysła. I to nie będzie zły pomysł. No okej, ona ma męża. W sumie... Matko, Julia mi się bardzo podoba. Chodź, koleżanko. A ty nie do pracy idziesz w sumie za chwilę? A nie, za 3 dni. O, fantastycznie! Fantastycznie. Dobra, możemy zrobić tak, że weźmiemy studentkę, zrobimy to, co mamy zrobić i zabierzemy jej dziecko. W sensie my będziemy się opiekować dzieckiem. Ona niech robi, co chce. No, no. Zawsze może zrezygnować ze studiów z powodu ciąży. To też nie byłoby. Uwielbiam, jak pukają do... Pokaż zdjęcia. Nie, nie bądź dla niej podła, nic.
No słuchaj, to są moje takie zwierzątka. Każdy ma jakieś. No słuchaj, ja też się tutaj tak średnio czuję. Ale wiesz co? Jesteśmy oboje młodzi. Zrób zdjęcie z... No, lecisz. Przestań się tak się stresować. Benjaminie, proszę cię. Co ty się tak stresujesz? O, piękna para. Bardzo ładna para. Tak. Bardzo ładna. Piękna, no cudowna. Już jesteście bardzo dużymi przyjaciółmi? No wiesz, no... No flirtuj. O, słuchawki mamy. Bardzo, bardzo dobrze, fantastycznie. Będzie można zabawę poprawić. Tak, ty se siedź na lodówce. O. Serio? Serio? Co z tobą jest? Aha. Naprawdę? No chyba nic z tego nie będzie. A, coś czuję, że szybciej umrzesz. Słuchaj, co tu możesz alternatywny? Słuchaj, alternatywę. No, ty nie masz się co bać. Nie masz co się bać. To normalne, to takie uroki tutaj są, wiesz? No. Zapytaj, jak minął dzień. No, co tam koleżanko słychać? No dobra. A, miejcie se bąbelka. Powiem wam, jemu ciągle coś nie pasuje, no. No się przebierz, kolego. Jak ci gorąco, to się przebierz. No, dawaj. No musisz już iść. No, przykro nam. Bardzo przykro. Spać ci się chce. No dobra, pozwolimy ci. Festiwal śniegu i jarmark. Tam może być potencjalna partnerka, słuchajcie. No mógłby być jarmark, no. Podróżuj. Nie, nie bierz żadnych z tych dób, one wszystkie marudzą. Tego jeszcze ci brakuje. Marudnej żony. Ja mam nadzieję, samiec, że ty mnie tak za bardzo nie słuchasz i to, co ja tutaj czasami mówię, to ty weź tak przymruż oko, nie? Marudne żony są okej. Nie żeby coś. No i jesteśmy na jarmarku.
Nie hehaj, tylko cześć. Dorosła. To trochę niefajnie. Brytanii nie, Brytanii nie. Brytania odpada. Kogo my tu jeszcze mamy? Poczekaj, czekaj, czekaj. Kto tu biegnie? Kto tu biegnie? Nie przeczytam tego imienia, ale spoko. Jest potencjał. Jest ten duży potencjał. I całkiem przyjemny masz wyraz twarzy. Brak rzęs, ale spoko, to normalne w Simsach. I ten policzek taki trochę dziwny. O! Okej, nieważne. Idziemy. Możesz iść z nami. I jesteśmy na festiwalu miłości. Kogo to my mamy? O, Brzusio. Nancy, no to ona jest na pewno zajęta. Ale ty masz fajne wąsiska. Ty też jesteś zajęta. Serio? Ty nie. Ty masz fajne tatusy. Ale czy jesteś zajęta? Aha, tamta jest wredna. Przyjazne powitanie. Ulrike Faust. Uuu, właśnie, ona nie jest zajęta. Ona nie jest zajęta. Katarina nie jest zajęta. Ma koty. Byłaby spoko. Przyjazne powitanie. A, to jest ta zła syrena. Dobra, idź sobie. Ty masz smutny wyraz twarzy, matko kochana. To jest zła syrena, nie chcemy złej syreny. Cześć, Ruda. Bierzemy się za Rudą. No chyba, że coś się zmieniło i sobie znalazła męża w tym czasie. Aż sprawdzę. Brak. Żony nie ma. Okej. No, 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 no. O! Okej. Ta się trochę wkurza. Zaraz komuś w zęby da. Do aniołków Charlego to mam trochę daleko, panny moje. Dobra, dobra. Trochę nam się tu relacja poprawiła, ale ty musisz iść za potrzebą, mój drogi. No to skorzystaj z łazienki. Właśnie. Darmowe roślinki. Zbierz całe plony. No, no, no. O, jakie ładne obrazy. Ej, ten jest ładny. Wszystkie są ładne. Ten też jest ładny. No, ale jak kupimy obraz, to już nie będziemy mieli co jeść za bardzo. Te.
Przestań się tak denerwować, stary, proszę cię. Rzuć trochę na luz. Nawet ci pozwolę zjeść tu coś, no, coś zjeść innego niż płatki. No. No. Nawet nigiri z rozdymki ci pozwolę. Okej. Syrena je rybki. Okej. Nie ma problemu. Nie oceniam. Nie oceniam, nie mnie oceniać. Co my tu mamy? To jest dużo warte. To też jest całkiem dużo warte i to też jest całkiem dużo warte. Tulipanki, stokrotki i tak dalej to tak średnio nam jest potrzebne. No, ale te kwiatki to mu daje potencjał finansowy. Zabezpieczenie emerytury. Uuu, ty jesteś ładniutka. Już nie jesteś. Byłaś. Okej. Chyba twój urok będzie na nią średnio wpłynął. Przyjazne powitanie. I zapytaj. No, dawaj. Dowiemy się coś może. No, hop. Hop, hop. No, dajesz. No, no, no. Patrzcie po jego minie. Próbujemy coś z niej wyczytać. No, no. Aha. On chyba tłumaczy nam, żebyśmy uważali na diablicę. Tego potwora morskiego, a nie syrenę. No. I coś powiedziałeś poza tym, że zrobiła miliard zdjęć? Aha. Okej. Ej, ej, ej. Ej! No szybko się postarałaś, moja droga. Pocieszyłaś się, nie ma co. Dobra. Wracamy do domu. To już będzie trzeba z Katriną się jakoś dogadać. Póki jeszcze jest wolna i póki jeszcze nie ma brzuszka. Jeszcze. Okej, przerażony. Trochę go ogarnęliśmy, jak tutaj widzicie. Aha, gobliny zrobiły swoje. Jak zawsze. Ale chociaż naprawa ci podskoczy. Nie, no nie masz czego się bać. No zobacz, taki niebieski kacperek. No czego tutaj się bać? Taka śmiechowa kulka. No napraw to. Aha, złóż ofiarę. Co możesz mu dać? Co możesz mu dać? Mały wydruk. Mały wydruk. No możesz mu dać zdjęcie, czemu nie? No. Aha, dobra. Naprawisz ty to w końcu? Dasz radę. Ach, złóż ofiarę. Nie no, taką troszeczkę lepszą. Masz. No.
No, czego ty się boisz? Kolego, czego ty się boisz? Co tu się bać? Mówię ci, Kacper, mały Kacper. Mały duszek. Czego tu się bać? No. No, czego się boisz? Proszę cię, Benji. Aha. Czy możesz spróbować coś złożyć w ofierze? Masz, daj mu swoją duszę. Jak zdjęć mu nie chcesz dawać, to daj duszę. No, proszę, moja dusza. Tanio! No, papa. Aha. Okej, sprzedaj. Jej. Pieniążki. Pieniążki się zawsze przydają. Możesz w końcu to naprawić. Wodę przynosisz z rzeki, więc sorry stary, lepiej naprawiaj to. Dobra, słuchajcie, chyba na dzisiaj mu to wystarczy. Na dzisiaj mu to no, <laughs> oczywiście. Na dzisiaj mu to wystarczy, a w następnym odcinku może by się spróbowało wreszcie Bobo jakieś pojawić. Byłoby bardzo miło, że nie żeby coś. Moglibyśmy tą Katrinę ze wszystkimi jej kotami, że tak powiem, przyjąć pod nasz dach. No bo mamy, widzicie, no całe duże lokum. No nic, słuchajcie, zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania i słyszymy się, jak wszystko dobrze pójdzie, we wtorek. No to buziaki, pa pa!